Cześć, to jest następny odcinek serii, gdzie zadajemy sobie jedno pytanie na tydzień. Staramy się znaleźć jakąś odpowiedź wewnątrz siebie. Dobra, troszkę potasujemy. Okej. Które? Może być to? Dobra. O! Okej. Jakie jest najbardziej takie trzymające nas przekonanie, które sprawia, że nie możemy iść dalej, iść do przodu? Coś takiego, co nas powstrzymuje przed tym. Jaką opowieść sam sobie mówisz o sobie? Jaką ty tworzysz historię? Kiedy myślisz o swoich marzeniach, co pierwsze sprawia, że cię powstrzymuje przed spełnieniem tych marzeń? Jeśli nie żyjesz życiem, na jakie zasługujesz, to tylko dlatego, że część ciebie w nie nie wierzy. Ok, i teraz zadanie dla ciebie. To jest czas, żebyś zrobił coś w tę stronę. Od czego zaczniesz? Zastanów się nad tym. Czy musisz postarać się wyobrazić sobie ciebie, jak spełniasz to marzenie? Musisz zacząć w to wierzyć. Musisz zacząć szukać rozwiązań. Sam musisz być kowalem swojego losu. Zastanów się nad tym.